T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky. Proszę Państwa, od kilku dni znajduję się i bawię się tutaj w Goeteborgu, w Szwecji. W tej chwili jesteśmy na, no właśnie na tych idiotów tu można zobaczyć. Tu człowiek powinien, e, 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 może tam wychylisz trochę. E, bo tu powi-, powinno być tak, że na, nie, na dobrą sprawę nie powinno być nawet aut. Tu człowiek dla rekreacji powinien chodzić. Ja nie wiem, ile e, metrów ma to wzgórze, czy góra Killera, ja, jak e, mówią tutaj miejscowi, ale jest to niesamowity widok zapierający dech w piersiach. Ktokolwiek z Państwa będzie na, e, p, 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 pojawi się na e, szwedzkim gruncie, to zapraszamy właśnie tutaj, bo tu stąd możemy cały e, podziwiać Göteborg. Tam, e, Kati, pokaż, e, idź za, za tym, co ja mówię. E, tam e, możemy zobaczyć wody, tu jest kanał. E, Szwecja położona jest w pewnym sensie na wyspach, stąd e, tam te wyspy są już widoczne. No, teraz Kati wam pokażę, drodzy Państwo, e, różne fragmenty miasta, które doskonale jest widoczne właśnie z, z tego miejsca. Dobra, koniec.